Tego przejdziecie, się chcę zatrzymać się, bo już być szczęśliwym. Muszę sam za piękno, to nie muszę że nie tej jednej nocy, bo to puste słowa. To podlewem, co się mrozi, potrzebuje ciepła Ty tej szczerości lecę widać. nie wstydzę się bo Mówię przecież hipokrytą, wiele bólu mam, wiele nienawiści też Świeżych Świeży z nielenia, świeżyk na cichłości chcę Wracam z lasy, wkładam klucz, otwieram zamek Jak muszę się, że ktoś tam czeka, do ciebie zostaje sam Chciałbym zbyt te, żeby nie być sam. Przebijając go, bo nie ma pękić Zaraz przyjdzie noc po nas Zaraz upływie czas Takie same z tym masz ty ja Nie chcę niego, wszystko nie brać. Łatwo jest ci mówić, ale trudniej zrobić Jeszcze trudniej utrzymać za ogół dwie wzroki Jak nie umiesz się obronić, pokusy się nie czają A od żadnej nie usłyszę słodkiego dobranoc Podejmujesz wybór, ponosisz konsekwencje Czemu znów to robisz, skoro tak bardzo nie chcę? W domu jednocześnie, ognia na mieście. na przejdźcie, przypomnieć ją o błędach. Chciałeś z odniaków z O od nudzego sięga. I nie rozczuli, serca, jak prawdziwe emocje. Bo znowu wyszłaś a znowu chciałeś dobrze. Mogłabym ci dać, to, za czym tętnisz. Mogłabym za tobą wstać, uczynić wielki, gdybyś naprawdę chciał. Powiedział to głośno, a karma jest gąsą, pokażę ci samą noc. żeby nie być sam Czarny i biały, Masz mi ja, nie chcę wierzyć, wszystko chcę razję yeah, yeah. To jest jak cień wypełnia mnie wątpliwości ja powoduje, że czuję się dziś sam, coś omija mnie. Widzę to wyraźnie, choć często jak przez mgłę, mimo że... Ciągle przed ciebie nocą ciemną, a ja tam wciąż. Widzę krazy, gdzie inni widzą puste niebo. Widzę twoją twarz, gdzie nie powinno być niczego. Mam coś w sobie, a zawsze jest to coś dobrego. Lecz mimo tego, przede mną jeszcze jest coś ważnego. Tak, coś pięknego, tak nieuniknionego. Czy to zbyt wiele jest? my chcemy tego. Wiem, że w końcu to znajdę. Szędzie czekać na mnie. Czy chciałbym zbyt wiele. Czarny i biały to nie tylko ja. Idę po swoje, bo to nie wstyd. Gonić no marzenia, przebijając błogo nieba błękit. Zaraz przyjdzie po nas, zaraz upłynie czas. Takie same z tym masz ty ja. Nie chcę wielkość, wszystko chcę radzić. Każdy z nas tego przecieży, zatrzymać się, by być szczęśliwym. Mijać czas, przemijać ja tego chcę żyć